Debiuty, które każdy musi znać. Linia przepiórki. Linia przepiórki to są te trzy pola przed tym pionem. Jeżeli nasz król się znajdzie na tych trzech polach, no to wtedy wygrywamy partię na 100%. No ale czarny też będzie chciał nam nie pozwolić do wejścia na te trzy pola. A więc teraz możemy podejść królem na F4. No i teraz jak przeciwnik podejdzie swoim królem, to my idziemy na F5. Bo jakbyśmy poszli o tutaj, to on mógłby nam wyjść na opozycję i wtedy by zablokował wszystkie te trzy pola. No ale teraz on też może iść o tutaj i zblokować te trzy pola. No ale my teraz wychodzimy na opozycję. Jak król gdziekolwiek nie odejdzie, wchodzimy na linię przepiórki. No i teraz już wiemy, że tego pionka będziemy w stanie dopchać do końca. Jak król odchodzi o tutaj, to my wychodzimy jemu na opozycję. Ponownie też jesteśmy cały czas na linii przepiórki. No i teraz on musi gdzieś odejść, na przykład tutaj, załóżmy, że odejdzie. To wtedy podchodzimy królem o tutaj. W przeciwnym przypadku podchodzimy królem na F7. I teraz cokolwiek czarny nie zrobi, zapychamy tego piona i dorabiamy hetmana.